Wenus w Rybach. jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dokładnie o godzinie dwudziestej drugiej pięćdziesiąt, astrologiczny krajobraz naszego wszechświata uległ subtelnej, lecz potężnej przemianie. Wenus, planeta miłości, piękna, harmonii i wartości, opuściła obiektywne i praktyczne terytorium wodnika, by zanurzyć się w głębokie, emocjonalne i intuicyjne wody ryb. Wenus pozostanie w rybach do piątego kwietnia. Co to znaczy dla nas? W rybach Wenus czuje się dobrze. Jest to czas, gdy miłość staje się bardziej bezwarunkowa, empatia wzrasta, a nasza intuicja jest na najwyższym poziomie. To okres, kiedy granice między tym, co realne, a tym, co wyimaginowane, zaczynają się zacierać, otwierając drzwi do świata marzeń, sztuki i duchowości. Miłość i relacje. Wenus w rybach przynosi czas głębokiej emocjonalnej łączności. To idealny moment, by otworzyć swoje serce na nowe lub pogłębić istniejące relacje. Emocje mogą być bardziej intensywne, a zrozumienie i współczucie kluczami do głębszych więzi. Single mogą odkryć, że przyciągają ludzi na podobnych duchowych lub emocjonalnych drogach. Kreatywność i inspiracja. Pod wpływem Wenus w rybach, nasza kreatywność i inspiracja mogą osiągnąć nowe szczyty. To doskonały czas na eksplorowanie sztuki, muzyki, pisania czy jakiejkolwiek formy wyrazu, która pozwala na połączenie się z głębszymi, często nieuświadomionymi częściami naszego ja. Marzenia i intuicja mogą stać się potężnymi narzędziami w twórczym procesie. Duchowość i wzrost osobisty. Wenus w rybach zachęca do zanurzenia się w naszych duchowych poszukiwaniach i rozwoju osobistym. To czas, kiedy łatwiej jest nam połączyć się z uniwersalną miłością i współczuciem, zarówno wobec siebie, jak i innych. Praktyki medytacyjne, mindfulness czy jakiekolwiek formy duchowego wyrazu przynoszą głębokie ukojenie i wewnętrzną przemianę. Wskazówki, jak najlepiej wykorzystać ten czas. Poddaj się przepływowi. Pozwól sobie być bardziej otwartym na emocje i intuicję. Zajmij się sztuką. To doskonały czas na rozpoczęcie lub pogłębienie swojej artystycznej praktyki. Dbaj o swoje relacje. Dziel się swoją miłością i współczuciem z bliskimi. Pogłębiaj swoją duchowość.
Odkrywaj nowe duchowe praktyki lub zagłębiaj te, które już znasz. Pamiętaj, że każdy przechodzi przez te energetyczne zmiany inaczej, ale otwarcie serca na miłość, kreatywność i duchowy wzrost, które przynosi Wenus w Rybach, sprawi, że ten okres będzie wyjątkowo magiczny i inspirujący dla nas wszystkich. Odkrywaj, eksperymentuj i pozwól, aby magiczne wody ryb prowadziły cię przez ten fascynujący czas. Kto wie, jakie cuda odkryjesz w głębinach swojego serca i duszy. Wróżbita Łukasz Wencka.